Nazywam się Michał Piszer. W dniu dzisiejszym gościmy w Knurowie przedstawicieli z I P N-u, którzy będą honorować zasłużonych weteranów wojennych odznaczeniem Tobie Polsko. W tym dniu dzisiejszym będą trzy groby. Jeden grób w Szczygłowicach, dwa groby w mieście na cmentarzu przy ulicy pierwszego Maja.
Szanowni Państwo, witam serdecznie na uroczystości oznaczenia grobu Wincentego Machulika znakiem pamięci Tobie Polsko. Szanowni Państwo, niech mi będzie na początku wolno przywitać wszystkich zgromadzonych. Bardzo serdecznie witam na pierwszym miejscu rodzinę świętej pamięci Wilhelma Machulika, przepraszam za pomyłkę imienia. Witam serdecznie wnuka pana Wilhelma Machulika, pana Czesława Pokładka i z prawnukiem Bartoszem Pokładkiem. Witam serdecznie władze miasta z panem prezydentem Adamem Ramsem na czele. Witam serdecznie gospodarza tego miejsca, księdza proboszcza Grzegorza Kusza. Witam serdecznie pana sekretarza miasta, pana Piotra Dudło. Widzę, witam serdecznie poczet sztandarowy, wartę honorową i wszystkich niewymienionych przeze mnie gości. Szanowni Państwo, to dzisiaj dla nas to może zabrzmi trochę dziwnie, ale kolejny wyjątkowy dzień. To zestawienie słów kolejny i wyjątkowy jest nieprzypadkowe, bo kolejny, dlatego że oznaczamy kolejny grób, ale wyjątkowy, bo każdy z tych powstańców, których wydobywamy z mroków niepamięci, jest dla nas ważny i wyjątkowy. Kilka słów, skąd to nasze spotkanie i dlaczego spotykamy się dziś, dlaczego tu. W dwa tysiące osiemnastym roku, jak przygotowywaliśmy się jako Biuro Upamiętniania do, uroczy-, do tego jubileuszu stulecia Powstań Śląskich, stulecia powrotu części Górnego Śląska do Polski, zaczęliśmy się zastanawiać, w jaki sposób możemy wyjątkowo uczcić powstańców i wspomnieć ich rodzinę. Dlatego, że wiedzieliśmy, że takie ogólne wydarzenia związane z pomnikami, koncertami, wydarzeniami kulturalnymi, wystawami to będą wydarzenia organizowane bardzo często przez różnego, przez samorządy, przez, przez woje-, pana wojewodę, przez pana marszałka. Natomiast my chcieliśmy zrobić coś, co będzie skierowane bezpośrednio do rodzin tych powstańców i zwróciliśmy uwagę na cmentarze i zaczęliśmy się zastanawiać, gdzie spoczywają powstańcy. I nasze zdumienie wzbudziła liczba tych grobów, która była znana. Niecałe sto pięćdziesiąt grobów w ewidencjach samorządowych, wojewódzkich. To bardzo mało w zestawieniu z sześćdziesięcioma tysiącami osób, które wzięły udział w powstaniach.
Dlatego pomyśleliśmy, że warto wystąpić z apelem do mieszkańców naszego województwa i nie tylko, z prośbą, żeby nam zgłosili groby rodzinne, gdzie spoczywają osoby, które brały udział w powstaniach śląskich, ale ta informacja o ich udziale nie widnieje na ich grobie. A nie tylko nie widnieje na ich grobie, ale być może została już zapomniana przez społeczność lokalną. I stwierdziliśmy, że chcemy te groby wydobyć, oznaczyć i pokazać, tak żebyśmy na naszych cmentarzach, przychodząc czy na Wszystkich Świętych, czy odwiedzając nasze groby, zobaczyli też groby, które się czymś wyróżniają i odznaczają. I żeby nas to zaciekawiło i wzbudziło, pobudziło nas trochę do refleksji nad losami tej części Górnego Śląska. I tak właśnie oto powstała akcja Powstańcy to wiara, nadzieja i cud, ocalmy groby powstańców śląskich od zapomnienia. Te wnioski, które państwo z rodziny, czasem z parafii, czasem przez instytucje róż-, różnego typu zgłaszane, zaczęły do nas spływać. Po ich opracowaniu i weryfikacji wiadomo, że my też jako instytut musimy pracować na sprawdzonych danych, także oprócz relacji rodzinnych zawsze szukamy też jakiegoś takiego materialnego potwierdzenia udziału w powstaniach śląskich. To są często dokumenty związane z odznaczeniami, czasem różnego typu dzienniki, czasem wspomnienia. No to właśnie weryfikujemy, szukając tych dokumentów. I po takiej weryfikacji taki grób trafia po pierwsze do naszej ewidencji, po drugie jest też procedowany w oparciu o ustawę o grobach weteranów walk o wolność i niepodległość Polski, która pozwala na to, aby państwo polskie mogło wspomóc opiekunów grobów materialnie przy utrzymaniu czy przy remontach. Ale o tym jeszcze na koniec. I właśnie ostatnim akordem takiego, tej naszej akcji jest oznaczenie grobu znakiem pamięci, które opracowaliśmy specjalnie na tą okoliczność, znakiem pamięci Tobie Polsko, znakiem, który jest wzorowany na proporcu, który znajduje się na Górze Świętej Anny, proporcu, który został wykonany w niedalekim Bytomiu i który był niesiony przez Ślązaków, którzy uczestniczyli w manifestacji patriotycznej z okazji święta trzeciego maja w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Ten proporzec ważny jest z kilku względów. Pierwszy to taki, że w dwudziestym roku po plebiscycie w ogóle pojawiła się możliwość uczestniczenia w manifestacjach patriotycznych. Drugi to, że ten proporzec jest dla nas wyjątkowy i myślę, że też Państwo w przestrzeni publicznej już spotkaliście się często z tym charakterystycznym znakiem orła i tymi dwoma słowami, tym, tą inwokacją Tobie Polsko.
Ja myślę, że to, ta inwokacja jest dla nas równie ważna, dlatego że zastanawialiśmy się, z jakimi uczuciami, z czym, z jakimi myślami szli powstańcy do, do powstania. I dla nas te słowa Tobie Polsko to wydają się taką esencją właśnie tego, co było w ich głowach i sercach. Stąd zaczerpnięcie. My oczywiście zmodyfikowaliśmy lekko ten znak, dodaliśmy datę, dostaliśmy informację, że plakieta oznacza grób Powstańca Śląskiego, no i nazwę instytucji, która prowadzi akcję. I stąd właśnie nasze dzisiejsze spotkanie. Grób naszego dzisiejszego bohatera został zgłoszony do akcji, zweryfikowany i stąd też możemy się dzisiaj spotkać na tym cmentarzu. Oczywiście o akcji można byłoby jeszcze wiele powiedzieć, ale to nie o to dzisiaj chodzi. Dlatego teraz poproszę panią Danutę Mikodę o przybliżenie nam postaci, którą dzisiaj wspominamy.
Witam serdecznie wszystkich Państwa. Podporucznik Wilhelm Machulik urodził się dziewiętnastego listopada tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w Załężu. Od kwietnia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku należał do Polskiej Organizacji Wojskowej Górnego Śląska. Brał udział w drugim i trzecim Powstaniu Śląskim. Podczas toczonych walk w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku walczył w szeregach czwartej Kompanii trzynastego Pułku Żorskiego. Brał udział w zdobyciu Krywałdu oraz Knurowa. Walczył również na odcinku Bierawa, Stare Koźle i Góra Świętej Anny. Wilhelm Machulik był również zaangażowany w działalność plebiscytową. Organizował i ochraniał wiece polskie przed bojówkami niemieckimi. W okresie międzywojennym działał w Związku Powstańców Śląskich oraz Towarzystwie Obrony Kresów Zachodnich. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku brał udział w wojnie obronnej. Walczył wówczas w Knurowie. Oddziały polskie były zmuszone pod naciskiem wojsk okupanta do wycofania się do fabryki materiałów wybuchowych, wybuchowych w Krywałdzie. Wilhelm Machulik był prześladowany w czasie drugiej wojny światowej w związku ze swoją działalnością powstańczą. Po wyzwoleniu ponownie zaangażował się w działalność społeczną w kole Zbowidz w Szczygłowicach. Za działalność niepodległościową został odznaczony Śląskim Krzyżem Powstańczym oraz Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski. Zmarł dwudziestego czwartego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku.
Bardzo dziękuję. Oznaczymy teraz grób. Bardzo proszę przedstawiciela rodziny o oznaczenie znakiem grób weterana walk o wolność i niepodległość Polski, a ja oznaczę znakiem Tobie Polsko.
Bardzo proszę, pierwszy przed idziemy przed. Szanowni Państwo, znajdują się na cmentarzu, więc ten element sakralny modlitwy to jest też nieodzowna część naszej uroczystości. Bardzo proszę, księże proboszczu.
Zapraszam do modlitwy za świętej pamięci Wilhelma, za jego bliskich zmarłych, za wszystkich zmarłych, którzy oddali swoje życie w obronie naszej ojczyzny. Ojcze nieskończenie dobry, w Twoje ręce polecamy naszego brata Wilhelma i wszystkich, którzy oddali życie w obronie ojczyzny. I mocno ufamy, że razem z wszystkimi, którzy umarli w Chrystusie, będą mieli udział w Jego zmartwychwstaniu. Dzięki Ci składamy za wszystkie dobrodziejstwa, którymi obdarzyłeś swoje sługi w ziemskim życiu i które za ich pośrednictwem nam przypadły w udziale. Boże, wysłuchaj miłosiernie nasze prośby i spraw, aby bramy raju otworzyły się przed Twoimi sługami i służebnicami. Nam zaś, którzy pozostajemy na ziemi, daj moc, abyśmy się wzajemnie pocieszali słowami wiary, aż spotkamy się wszyscy w Chrystusie i na zawsze połączymy się z Tobą i naszymi braćmi i siostrami. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie. Wiekuista niechaj mu świeci. Niech odpoczywa w pokoju wiecznym. Wieczny odpoczynek racz wszystkim zmarłym obrońcom Ojczyzny dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Na tej mogile, na wszystkich mogiłach obrońców Ojczyzny i na nas samych niech spocznie Boże błogosławieństwo Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen.
Oczywiście zanim złożymy kwiaty, jeszcze chciałbym, żeby głos zabrał pan prezydent.
Bardzo dziękuję. Wielkie gratulacje, podziękowania kieruję w stronę Śląskiego Instytutu Pamięci Narodowej. To wielka dla nas sprawa. Dzisiejszego dnia akurat na terenie naszego miasta trzy groby będą oznakowane. To świadczy o tym, że rodziny oczekują tego względem własnego przodka, ojca, dziadka. To też wielka, naprawdę potrzebna nam wszystkim lekcja historii. Kiedy słuchałem tego krótkiego życiorysu pana Wilhelma Machulika, który działał jako bohater, jako obrońca ojczyzny na terenie Krywałdu, Szczygłowic, krótko mówiąc Knurowa, nie mam najmniejszych wątpliwości, że byli kolegami z moim przodkiem, również powstańcem, wcześniej żołnierzem armii generała Józefa Hallera, uczestnikiem trzeciego powstania. Zapewne byli kolegami i łączyło ich z pewnością jedno – miłość do Polski. Chwała bohaterom. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Zanim oddamy głos rodzinie, zapraszam do złożenia kwiatów. Nie wyobrażam sobie tego dnia też bez oddania głosu rodzinie. Bardzo proszę też Państwa o dwa słowa.
Nie wiem, co, mam, co mogę powiedzieć. No serdecznie dziękuję za przybycie wszystkim, za odznaczenie, za taki honor dla mojego dziadka. Oczywiście z dziadkiem pana prezydenta Franca dobrze się znali, bo opowiadał mi też o tym. No i co mogę powiedzieć jeszcze? Jeszcze raz serdecznie dziękuję.
Szanowni Państwo, tak jak wspomniałem, ta druga tabliczka, Grób Weterana Walk o Wolność i Niepodległość Polski, jest taką tabliczką bardziej informacyjną. I co ona oznacza? Oznacza, że grób został ujęty w ewidencji grobów weteranów walk o wolność i niepodległość Polski, czy ewidencji prowadzoną przez Instytut Pamięci Narodowej na mocy ustawy uchwalonej przez Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Ta ustawa pozwala na objęcie ochroną i opieką grobów tych, którzy walczyli za naszą ojczyznę. Bez znaczenia, czy to było powstanie styczniowe, listopadowe, warszawskie, czy zrywy narodowe, takie jak powstanie śląskie, czy udział w drugiej wojnie światowej. Również podobnie jak w przypadku powstańców śląskich składa się wniosek, który można pobrać z naszej strony internetowej. Po weryfikacji na mocy decyzji prezesa następuje wpis i po wpisie ten wpis daje taką możliwość, że można się w instytucie ubiegać o środki finansowe na utrzymanie i na remont grobu. Serdecznie zachęcam do korzystania z tej możliwości. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za to krótkie spotkanie. To jest właśnie kwintesencja tego, o co nam jako instytutowi chodziło, bo nie jest, nie było naszym celem przygotowywanie wielkich, pompatycznych uroczystości. Chcieliśmy spotkań z rodziną przy grobach ich bliskich, ale spotkań, które mają odpowiednią rangę i tą rangę nadają uczestnicy tego wydarzenia. To są władze samorządowe, to są, to są duchowni i władze kościelne, to są sztandary, to jest warta honorowa. To jest znak pamięci i tego, że to wydarzenie jest ważne. Nie świadczy tutaj liczba uczestników, ale to, kogo reprezentują. Są tutaj przedstawiciele najważniejszych instytucji państwowych. Dlatego bardzo dziękuję wszystkim za przybycie. I teraz na zakończenie jeszcze poproszę Państwa do ustawienia się do zdjęcia przy grobie pamiątkowego, a następnie udamy się na kolejny cmentarz, żeby oznaczyć pozostałe dwa groby, które nam dzisiaj są przewidziane.